Kupuję. Budyń, budyń, budyń mnie nie interesuje, budyń mnie interesują galaretki. Kisiel, jest kisiel. Kisiel. Dwa kiśle. No proszę, nie ma kiśli. A jest tu kisiel jeszcze. Kisiel. Kisiel. Dobra. Kupiłem trochę kiśli. A teraz zobaczcie. Kupiłem trochę kiśli, a teraz zobaczcie, gdzie one są. Musiałem przejść cały sklep. To jest właśnie biznes. Idziemy. Kisiel, kisiel, kisiel. Idę. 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 Tak działają korporacje. Musisz przejść cały Boży sklep, żeby cokolwiek kupić. Proszę, idę, idę, idę. Dotarłem do mety.